Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Kulis Wybrzeża. W dniu dzisiejszym zwiedzimy miejsce zabytkowe, a także odrestaurowane i to dodatkowo z nową sceną. Przedstawiam Państwu naszą perełkę historyczną, Starą Aptekę. Budynek należący obecnie do Teatru Wybrzeże pochodzi z 1636 roku. Mieściła się tu prochownia, w której wytwarzano kamienne kule i granaty armatnie, kartacze i inną amunicję. Pociski pieszczotliwie nazywano pigułami, stąd nazwa Stara Apteka. Szczególnie warto zwrócić uwagę na portal zwieńczony herbem Gdańska, przedstawiający niezwykłą alegorię siły prochu. W linii łuku przedstawiono dwa moździerze, do jednego z nich, po lewej stronie, wpada postać z zawiązanymi rękami, natomiast z drugiego po prawej wylatuje z rozpostartymi rękami. W budynku Starej Apteki znajduje się foyer dla sceny Malarnia i dla sceny Stara Apteka, a także sala prób czytanych i pomieszczenia magazynowe. Stara Apteka została odrestaurowana z wielką dbałością o szczegóły. Pod widownią zaś znajduje się magazyn ekipy technicznej z przejściem do podziemi budynku głównego. Jednak historia tych murów sięga jeszcze dalej. Dawno, dawno temu, w XIV wieku, były tutaj mury miejskie. Funkcje obronne pełnił 5-metrowy mur wysoki, a także mur niski oraz fosa. Ważnym elementem fortyfikacji całego systemu obronnego średniowiecznego miasta były baszty. Mury głównego miasta miały ich ponad 20, a niektóre przetrwały do dziś. Miasto poszerzało się. W XVI wieku nowe wały ziemne zamknięto bramą wyżynną. Do XVII wieku fosy zasypano, położono bruk, tworząc dzisiejszą ulicę Teatralną. Baszty przebudowano. Na ich fundamentach powstała wielka zbrojownia. Na fundamentach muru wysokiego postawiono tylną ścianę starej apteki, a na fundamentach muru niskiego jej ścianę frontową. Oto przekrój muru wysokiego, na którym widać dobrze konstrukcję. Kamienny fundament i ceglaną ścianę wypełnioną rumoszem, czyli odłamkami kamieni i zaprawy. Jego grubość w tym odcinku wynosi 1,30 m.
To właśnie relikty baszty podkołodziejskiej lub pod Starą Apteką. Była usytuowana pomiędzy bramą ludwisarską a basztą łazienną. Budynek znajduje się w bliskim sąsiedztwie starszej o 30 lat Wielkiej Zbrojowni. Plac między budynkami był niezabudowany. Ze zbrojowni wyprowadzano na dziedziniec armaty, ładowano amunicję i przez przejście bramne ruszały dalej. Mniej więcej tutaj znajdowała się wąska uliczka zwana Przymurną. Stara apteka pełniła funkcje militarne do końca XVIII wieku. W okresie międzywojennym wewnątrz obiektu założono transformatorownię zasilającą w elektryczność teren głównego miasta. Z tego powodu doszło do znacznej przebudowy wnętrza. Scena Stara Apteka de facto nie znajduje się w budynku Starej Apteki, a w podziemiach dziedzińca pomiędzy budynkami. Tutaj widzimy ściany Wielkiej Zbrojowni. Widać też, gdzie był poziom gruntu. Mamy także ślad po drzwiach, którymi wychodzono z armatami na dziedziniec.
Dzień dobry Państwu, jesteśmy na Starej Aptece, w Starej Aptece, na scenie Stara Apteka. Scenie, która działa już chyba od 2 lat, zrobiona wielkim wysiłkiem bardzo wielu ludzi. Udało się. Pojawiła się scena, która jest niesamowita. Ciągle mam wrażenie, jak wchodzą widzowie, że to wchodzą na dużą scenę. Tyle ludzi tu wchodzi. Mimo bardzo niewielkich parametrów tej sceny, mam poczucie, że każde przedstawienie, które tutaj jest realizowane, już chyba się odbyło 7 premier, jest fantastycznie różne i w żadnym wariancie nie mieliśmy takiego poczucia, że scena jest za mała.
Jeśli macie pytania dotyczące Starej Apteki, zapiszcie je w komentarzach. Za kilka dni odpowie na nie nasza ekipa z działu inwestycji.
Asanissima sa, otwarcie starej apteki. Asanissima sa. Zwierzę jest rozbite, ale co odbijają odłamki. Asanissima sa, otwarcie starej apteki. Nigdy nie produkowano tu leku. Wyrabiano tu prochy, granaty i kule armatnie, pociski, zwane pigułami.